Kujawsko-Pomorskie Forum Innowacji, Nauki, Biznesu i Samorządu to coroczna międzynarodowa konferencja naukowa poświęcona nowym technologiom, innowacjom, wynalazkom i nowatorskim inwestycjom zmieniającym kraj i region w oparciu o inteligentne specjalizacje. To też okazja do promowania i wyróżnienia przedsiębiorstw z województwa kujawsko-pomorskiego bazujących na wiedzy, innowacji oraz nowoczesnych technologiach.
To już jest 16. edycja konkursu Liderzy Innowacji Pomorza i Kujaw i w tym roku już po raz drugi pobiliśmy rekord zgłoszeń, było ich ponad 60, więc no, myślę, że tak, jak najbardziej tych firm innowacyjnych w regionie przybywa. Branże są różnorodne i ciężko jest porównać innowacje firmy usługowej do innowacji firmy produkcyjnej, tak? Skala jest zupełnie inna, więc za każdym razem jest to trudny wybór, ponieważ jakby kategorie tych innowacji są różne. Nie ukrywam też, że często się powtarzają firmy, tak? Czyli z edycji na edycję te same firmy też, że tak powiem, zgłaszają się do naszego konkursu z innymi albo podobnymi produktami, usługami, więc za każdym razem jest to trudny wybór.
Konkurs ma charakter otwarty, a udział w nim mogą wziąć uczestnicy mający swą siedzibę, filię lub oddział na terenie województwa kujawsko-pomorskiego. Uczestnikami konkursu mogą być mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa akademickie czy zespoły badawcze. W kategorii Małe Przedsiębiorstwo nagrodę otrzymała Fundacja ProOmnis za rozwiązanie pod nazwą Foodmix – naturalny i odżywczy posiłek.
Jako fundacja dostarczamy pożywienie do placówek szpitalnych, do hospicjów, do zakładów opiekuńczo-leczniczych i obserwujemy rosnącą ilość osób o specjalnych potrzebach żywieniowych. Szczególnie jest to trudne, kiedy te osoby wychodzą do domu i opiekunowie muszą się nimi zajmować. I stąd właśnie jest pomysł na Foodmixa, żeby wesprzeć opiekunów wtedy, kiedy oni są w stresie, kiedy nie wiedzą za bardzo, jak przygotowywać posiłki w domu. Czyli jest to taki trochę produkt wytchnieniowy.
W kategorii Średnie Przedsiębiorstwo nagroda trafiła do firmy Plastfarb za rozwiązanie pod nazwą Smart Envelope – cyfrowa i ekologiczna koperta.
Koperty, która jest bardzo specyficzna, ponieważ ma dwie ciekawe funkcjonalności. Pierwszą z nich jest połączenie fizycznego przedmiotu, czyli koperty, z wirtualnymi danymi, z elektronicznymi danymi, dzięki czemu tak naprawdę jesteśmy w stanie połączyć świat wirtualny koperty ze światem rzeczywistym i dzięki temu nie tylko wkładać do koperty przedmioty, ale również można powiedzieć, że dane. Druga funkcjonalność to przede wszystkim Środowisko i kwestie związane z ekologią, to znaczy nasza koperta ma możliwość dwukrotnego co najmniej użycia i różni się od kopert, które są obecnie na rynku tym, że możemy ją przewrócić z jednej strony na drugą i odesłać do swojego ewentualnego adresata, bądź gdziekolwiek będzie się chciało. Tak? Czyli to są takie dwie funkcjonalności, które są podstawowe w tym zakresie.
Wyróżniono także naukowców regionalnych uczelni. Nagroda specjalna trafiła do zespołu badawczego Wydziału Informatyki oraz Wydziału Mechatroniki Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy za rozwiązanie pod nazwą Egzoszkielet na staw łokciowy.
W tej chwili nie ma na rynku krajowym czy na rynku nawet europejskim urządzeń, które wspomagają tego typu ruchy. Liczba deficytów łokcia jest bardzo duża, chociażby u tenisistów. Natomiast my wiemy, że dla każdej osoby, która taki deficyt ma, jest to gigantyczny problem. Dlaczego? No, ręce są podstawowym narzędziem manipulacyjnym. Jeśli nawet jedna z rąk ulegnie uszkodzeniu, czy też jej ruchomość się zmniejszy, to my nie jesteśmy w stanie wykonać większości czynności tak naprawdę codziennego życia. Musimy walczyć o to, żeby normalnie funkcjonować. Więc nasze rozwiązanie pomaga nie tylko utrzymać sprawność, ale i szybciej przywrócić do normalnego stanu. Jest również personalizowane, tanie, drukowane w 3D z materiałów krajowych, z materiałów organicznych, które podlegają biodegradacji, więc jest ze wszechmiar przyjazne.
Dla Kujawsko-Pomorskiego priorytetem jest łączenie nauki i innowacji z biznesem w relacji nauka-przemysł. Wciąż jednak na tym polu jest wiele pracy.
To trochę można porównać do wypieku chleba, kiedy łączy się mąkę z drożdżami i rośnie. I tak samo jest z biznesem. Jeżeli dodamy trochę drożdży, czyli tej innowacji, czyli nauki do biznesu, mamy z tego piękne efekty i zupełnie nowy produkt. To nie jest łatwe i ten przepis, recepturę trzeba rzeczywiście znaleźć. Dlatego tego typu konferencje, spotkania ludzi, którzy są praktykami, zarówno zajmują się nauką i biznesem i być może jeszcze się nie spotkali, o tym wiedzą, myślą, ale jakoś nie mieli odwagi, możliwości wzajemnego poznania. Więc fora są po to, żeby pokazać, że to działa i mamy piękne przykłady, wiele firm z naszego regionu, które nagradzamy, wyróżniamy, dla nich organizujemy tę galę, a z drugiej strony spotykają się przedsiębiorcy, świat biznesu i to, co dla mnie najważniejsze, bardzo często samorządowcy są obecni na tym spotkaniu, bo oni też mogą zachęcać, tworząc obszary inwestycyjne, ulgi, stosując ulgi podatkowe i inne narzędzia zachęcające.
Mamy wszystko w regionie, ale rzeczywiście trzeba tej receptury i wciąż jej niestety szukamy, bo wiemy, że wiele talentów, wiele pomysłów gdzieś odpływa w świat, no i ostatecznie nie mają żadnego już potem wpływu na rozwój i jakość życia w naszym województwie.
Ściślejszej współpracy mają służyć uruchomione właśnie środki w ramach Funduszu Badań i Wdrożeń.